Ja mam parę, tak myślałem, Olivia, Mylin, Paris, Nitro, Netrodal, Tubson.
W negatywną stronę. No nie wiem, jak mam ci to wytłumaczyć. Znaczy się pogodziłem z Tubsonem, to też jest, wiesz, szerokie pojęcie. No ale no, przychodzi.
Mammon tęskni za kolejnym kolegą. I łzy, łzy i łzy. Nowy duo partner? Zobaczymy.
Nie wiem, jaki challenge, stary, on... Aj, on nawet nie chce grać tego challenge'u i nie chciał.
Dobra,
Jeszcze mnie wciskał jakiś tych.
Chciał.
Si.
O, siemako, to trafiliście, panowie?
Adios. Nie, nie, nie.
No wiem, że wam się fajnie oglądała. Mi się też fajnie grało, ale nie wiem, co mam ci powiedzieć, stary, czasami.
Tęskni.
<clears throat> Odpalam się czasami i widzisz, no. Czemu jestem? Nie wiem, no bo stary, on też zamiast widzisz coś ten, to zaczął jakieś, nie wiem, wyzywać mnie, jakieś głupoty, stary. Jakieś zdjęcie ze szpitala wstawił, o co tu chodzi, stary, ty? Ja się, <laughs> wiesz, to w maseczce takie dziwne jakieś. Nie wiem. No właśnie przykre jest to, że my chcieliśmy pograć i jeszcze ludzie przeszkadzają. No człowieku, ty. Nie wiem, ja to czuję ten, wiesz, bo ja bym chciał, a widzisz, nie idzie.
Rybson mówił, że jak challenge z dziadkiem nie wyjdzie, to może ze mną zrobi. <laughs> Serio, jest gdzieś z tego shot? Dobra, możemy zagrać.
Bym chciał, a nie wychodzi to i człowiek może zawsze. Kto przeszkadza? Ty widzisz, że widzowie snajpią specjalnie trolują człowieku, żeby się mu dżunglę, to, tamto zabierają mi, AD carry stoi AFK.
Mówił na live'ie? No to ja będę supporta grał zamiast dziadka, Blitzcrank, Nautilus.
Albo zaczynam walczyć, on ucieka specjalnie, żeby nie bić.
Zobaczymy.
No nie wiem, stary, to ja mówiłem, dla mnie to chuj, jak chciałem sobie pograć, z nimi się nauczyć grać w gierkę i przy okazji się, wiesz, dobrze bawić, a no niestety nie wiem, nie umiem się tam dobrze bawić widocznie, no. Nie umiem po prostu się dobrze bawić czasami, jak jakieś akcje dziwne wychodzą, wiesz. Bo tam pokłócić, to się pokłócić, zawsze można z kimś powyzywać, ale nie wiem. No co oni mi
Znowu tego C-Orda oglądacie, przepychać, wbiłeś na kanał Tubson. Tu są najwięksi koneserzy tego kurwa dziada wariata. Ja tak samo. Czego ty się spodziewałeś, że co tu będzie kurwa oglądane?
wkręcali, że on się ogolił? I widzisz, tu się nie da z tymi widzami rozmawiać, stary. Chociaż raz by odpuścili sobie i chociaż wsparli, żebym trwał, to nie, jeszcze dopiero więcej, żebym grał. To jest takie, wiecie, no. To jest takie wkurwione bardzo, no. Wiesz, wy, którzy gracie, nie wiem, 10 lat tą grę, mieliście już jak, nie wiem, diamenty, challengery, mastery.
Boże, i znowu gada, że ktoś tyle lat grał. Przecież gdzieś ktoś chyba znalazł, że on 7-8 lat grał. Serio. To co on wygaduje?
To wy sobie jesteście w stanie poradzić praktycznie z większością tych przygłupich snajperów. To są silvery dla was, jakieś goldy czy platynia. Wiecie, o co mi chodzi? Ode mnie to są chłopy, co, wiesz, co widzą mnie na ekranie i jeszcze umieją grać lepiej ode mnie. Ja to widzę w takim pryzmatem. Przez taki pryzmat. I przepraszałem, nie, coś tam do niego napisałem na privie mu, ale wiesz, mnie nie chce zrozumieć, stary kur...
No tę robotę.
Ale nie powiem, no odpalam się czasami za bardzo, kurwa.
O.
Ale tak jak powiedziałem, no do tego GTA, no to coś tam jest w tym prawdy, tak? Jest w tym prawdy, no mi się to GTA, no nie? Ale to nie tak, że 3 dni tam coś tam ten, tylko po prostu jednego dnia naprawdę źle czułem. Zresztą o tym mówiłem, kurwa. Że sorry się czuję najlepiej. A to, że ja sobie, wiesz, wejdę w GTA i mam... Nie umiem wam tego powiedzieć, no nie wiem, ty sobie, nie wiem, ty się założysz słuchawki i muzykę włączysz i będziesz chillował, tak? Nie wiem, klientka się wyjdzie sobie, weźmie muzykę i pobiegać sobie jogging, tak? Ktoś tam weźmie sobie coś swojego i jest to samo. Rozumiesz? Każdy ma jakieś swoje. Każdy ma jakieś swoje akcje. Wiesz, to zależy od
Boże, co on opowiada? Tutaj jest to, jak Rybson mówił?
Ja mam parę, tak myślałem, Oliwia, Mylin, Paris, Nitro, Netrodal, Tubson?
Z mikrosypkiem zrób.
Nie robię z nimi.
Okej, jestem w liście do zagrania, a na samym dole.
człowieka, stary. A ja się
<laughs> Trodal, kurwa. Wyżej niż ja, kurwa, do zagrania.
to ja wyjdę, usunę kogoś ze znajomych i idę sobie gdzieś, nie wiem, coś robię. Ja nie robię progresu na
Czemu mam gada na każdą kobietę klientka? Nie wiem.
RP, ja po prostu sobie, nie wiem, miło tu spędzam czas, po prostu wejdę sobie, pogadam z kimś, pojeżdżę sobie jakimiś samochodami, jakąś tam misyjkę zrobię, wiesz, nie wiem. Stary, każdy sobie coś tam innego znajduje, żeby się dobrze bawić.
Ja wczoraj...
Czyli Mammon powiedział tu, że RP to dla niego taka ucieczka od problemów, od zdenerwowania, od złego humoru. On po prostu sobie tu jedzie tym autem, rozwozi te coś tam i tak odpoczywa. No dobra.
W ogóle ten pieczara się obraził chyba na mnie, że jeździłem z tą klientką, sobie roboty robiłem. Ja nie wiem, ci ludzie są dziwni. Tylko kurwa jeździłem z klientką, robotki robiłem jakieś, kurwa, pogadałem. Kinczery z rybkiem, nie wiem, rybek to chyba nie chce tego challenge'u, mordo. Znaczy nie,
Z jaką grupą streamerów na Twitchu czujesz, że najlepiej byś się odnalazł? Czy jest jakaś konkretna ekipa, z którą chciałbyś współpracować? Jakieś JKB z Parisem, Ligusia z Rybsonem, Zero Ban z Jasperem, jakieś mokre sny odnośnie twojej ekipy? Nie wiem. Kto by najbardziej pasował do tych moich wizji, rzeczy? No nie wiem.
ja bym dał radę grać, tylko kurwa, się szybko
Ja taki samotny jestem, ale jakby może z wyboru? Nie wiem. Zawsze tak solo wszystko <laughs> robię.
podpalam, denerwuję, potrzebuję chwilę ochłonąć.
Na przykład dziadek jest samotny, bo po prostu nikt z nim nie może wytrzymać, a ja jestem sam tak po prostu. Tak jakoś, nie wiem. Dobrze jest.
Widzisz,
Biorą ryby coś czy nie biorą?
Trzeba na żywca.
stary, jakbyśmy tak naprawdę chcieli, to ten challenge i w
O żywioł mówisz?
A jak?
7 dni można zamknąć na spokojnie.
Ale kurwa, chwilę ktoś coś, wiesz, się przypieprzy, mnie to też
Nie, babkę mam. W takim sensie samotny, że jakiś taki kolega do streamów i tak dalej. To zawsze wszystko solo robiłem. No oprócz tam jeszcze Dawida i tak dalej, wiadomo. Ale no.
stresuje, stary, bo ja wiem, że kurwa, wiesz, każdy kurwa tylko patrzy na to, żebym tego nie dał rady zrobić, no nie? No wiesz, ale
A ile kosztują tatuaże w mieście?
<clears throat> po LD nie wiecie, że ja nawet mogę się wkurwić, ale coś tam dokańczam, tak?
Po 3,5 stówy po
Bo na początku jak graliśmy naprawdę, powiem wam, ten leveling świetnie, jak aż mu mówiłem, że w szoku jestem, no bo coś mnie wkurwi, dawaj, chodź, nie martw się, coś tamtego.
Tylko ostre słońce, to za chwilę łapa cię tak na że koniec.
Zupełnie inne podejście miał. Zaczęły się rankedy i już się mutuje, już tu coś tam. Co chwilę mi ktoś przychodzi, coś pierdoli. Jak tu się kupić, no nie wiem, no stary, no. Wiesz,
O co w ogóle chodzi z tym, że oni wszyscy stoją obok tego gościa i ciągle guzik jeden klikają?
dla niego to jest normalnie, tak jakby se usiadł i se chillował, no nie, dla mnie to jest, wiesz, trochę stresu, trochę nieumiejętności,
Na zlecenie czekają, żeby wypadło? A to jest losowe, jakiś procent jest na to.
trochę umiejętności, to wpierdalania, wiesz, o co chodzi.
A to ci ciekawostka.
Ja oczywiście, że jestem gorszy, ale to, że ja się z nim pokłócę, bo ja naprawdę czasami widzę, że goście biją mnie powiedzmy przez 10 sekund, a ja wiem, że on jest dobry
Nielegalne.
Diabeł!
i że on by w 3 zabił.
Diabeł.
No to mówi, nie, słuchałem, tylko ja właśnie nie rozumiem dlaczego, że patrz, ja znam moją postać tanka, wiem, że jestem w stanie wystać 10 sekund, powiedzmy tak przykładowo, i zakładam, że jeżeli oni mnie biją, zmarnują na mnie i będą mieli cooldowny, to że on na przykład
Oni jak widzą trackerka, to tak jak wiesz.
i to bawi, no pisz do ryby, coś tam do niego napisałem w nocy, czy tam nad ranem, na Twitchu, przepraszam, ale no nie wiem, stary. Ja wiem, że on jest kośliwy, że on będzie tak kąsał, że tu mu coś napiszecie sztat i on to przeczyta, ja to wiem. I mu to go lubię, łajzy, ja mam, ale
A mammon kiedyś napisał mnie na kanale, uśmiech tylko. Serio, pokażę wam. Kanał Tubson. Jedyna jego wiadomość <laughs> na kanale tutaj. <laughs> Jaka data? Czekaj, żeby było widać. O, teraz może będzie lepiej.
po prostu, że jeden, jedyny raz, stary, co szkodzi komuś jeden wyjątek zrobić, stary. 365 dni w roku jesteś człowieku, nie wiem, nazwijmy to wredny, to raz nie musisz być. I się nic nie stanie, bo tak każdy będzie wiedział, że taki jesteś. No nie wiem, no wiecie, o co mi chodzi, I dziękuję bardzo za to stówę. Aha, to nie wiem, to czat mi zupełnie inny, widzisz, no może mnie też czat zbejtował, może tu macie rację.
Co on gada?
Może się podpaliłem też i czatem. Miałem też dziwny dzisiaj pomysł, ale myślałem dolić się też na łyso dzisiaj z rana.
Myślałem, żeby dzisiaj z rana się łyso.
Ja miałem inny plan, widzisz, ja miałem mordo inny plan, widzisz.
Ja miałem inny plan, że jak nie uda nam się wbić, to że ja też ten łeb ogolę, no nie, sobie napiszę. Ale no tak to teraz to już nie ma sensu. A ogólnie to też nie jest tak, że ja go zablokowałem na Discordzie, tylko usunąłem po prostu ze znajomych, bo ja nie lubię się kłócić z ludźmi. Zresztą ja wiele razy o tym mówiłem, ja zawsze kasuję, k***a. Wtedy nie można do mnie napisać, bo mam tam zablokowane, że nie da się mi dodać ani napisać. Tutaj tylko zablokowałem, bo wiedziałem, że przyjdzie i będzie coś pisał pewnie ktoś. Nie wiem, nie obcinałem się tak nigdy, wiesz. Musisz jakoś tam mieć to wyrównane, nie oszukujmy się. W miarę jakoś musi być to wyrównane. No ale widzisz, obraził się, nawyzywał mnie. Ja też mogłem go wczoraj nawyzywać, tylko po co? No ja nie wiem, no. Przecież wiecie, że ja bym nawet sam zrobił ten challenge, ale ja nie dam rady samemu, więc co to ma za sens? Nie, jecham z widzami.
Co jest tą mapą?
Z nim chciałem, widzisz, pograć faktycznie czegoś, bo tam wiadomo, że nawet jakbyśmy wbili sala, to i tak wiadomo, że to nie moja ranga, to i tak każdy wiedział, ale co bym wyniósł z tej gry, to co innego, tylko nie wiem, ja lubię, jak mi ktoś normalnie tłumaczy, a nie wiesz, jakieś tam, nie wiem, dlaczego, tak jak mówię, ja nie rozumiem czasami też i pewnych rzeczy tutaj w tej grze, naprawdę, nie wiem czemu ktoś nie może podejść, dać
Tubson dziadek tak długo nie ma już kamery, że on jak jaskiniowiec wygląda. Człowiek pierwotny. <laughs> No ciekawe jak wygląda.
trzech autoataków na przykład czasami, no nie? Gdzie jego na przykład zadanie trzech autoataków zajmie, nie wiem, 3 sekundy, 4, tak, a goście biją mnie przez, nie wiem, 7. Nie wiem, ja nie umiem patrzeć na tą grę jakoś tak. Ja patrzę przez pryzmat killi na tą grę.
Tak,
To jest mój do Tischona, bo tam musiałeś zabijać, bo gość tracił siano. Bo jak zabijałeś w Honie czy w Docie, to gość tracił golda, powiedzmy, 200, 300, bo nie było go to, tamto, wiesz o co chodzi. Właśnie o to chodziło, żeby obijać gościa, żeby nie był na linii, żeby ginął, tracił siano i wracał. I przez to były takie sytuacje, że później gościu miał, nie wiem, 20 któryś level, a chłop miał człowieku level 10.
Siema, siema.
No to jaki to miało sens, żeby grać, no nie? Wiesz, starałem się go słuchać, no nie?
Dobra, Sades.
Ale tak jak mówię, ja po prostu nie rozumiem pewnych calli, no nie? Bo w moim mniemaniu, na przykład w perspektywie mojej, którą patrzyłem, to ja wydawało mi się, że jak na przykład jestem w stanie stać 10 sekund, a on w stanie na przykład jest zrobić damage w 5 sekund, to że jak ja będę stał 10 sekund, to on przez te 5 sekund zabije gościa i ja przeżyję. Na przykład,
Mi się wydaje, że on gdzieś odleciał w ogóle. On gdzieś jeździ w kółko, coś gada. On <laughs> kurwa tak gada, bo gada.
no nie? Ja inaczej na to grę patrzę, właśnie ja nie wiem. Ja czasami wydaje mi się, że widzę, że jestem w stanie dłużej przeżyć niż ktoś myśli, że przeżyje. O, to chyba będzie najlepsze stwierdzenie tego. No tak, grałem z jakimiś koleżkami z Mastera czy z czegoś, coś tam nagrałem. No nie mówiłem, że nie, no co ci będę ukrywał. Samemu nigdy nie wbiłem.
<laughs> No to wariat jest.
To fakt.
To memu nigdy nie wbiłem. Więc to akurat, tu akurat no masz rację. Właśnie tego mi akurat nie wytłumaczył, dlaczego na przykład ja stałem 10 sekund, on mógłby zabić w 5, ale tego nie zrobił na przykład. Rozumiesz, o co mi chodzi? To bardziej z tej perspektywy mnie zastanawia. To bardziej mnie z tej perspektywy zastanawia, no nie? Że
Co on tak w sekundach gadał tym lolu, kurwa? Jak w jakimś, nie wiem, w jakiej grze. Klikasz na jednostkę i ono 10 sekund może przeżyć, kurwa. Ta 5 sekund atakuje, <laughs> no kurwa, ten lol nie jest taki. To się w sekundach liczy.
co w tym by było
Jak w jakiejś grze turowej, no.
złego na przykład wtedy, prawda?
Skąd on wie, że akurat 10? A może mu ktoś więcej zada, nie wiem, 4. Albo coś tam zdodżuje i wyjdzie 7. Skąd on zawsze wie, że 10 jakieś, kurwa? Skąd on to bierze?
Nie, nie pokłóciliśmy się o Tubsona. Daj spokój.
No.
Coś tam się podpaliłem raz też niepotrzebnie zupełnie, tak? No i wiem akurat. No.
Pokłóciliśmy się o Tubsona. <laughs> Jak to brzmi, kurwa.
Nie wiem, bo powiem tak. Jakkolwiek. Mogę się faktycznie przyznać do tego, że nie byłem wypoczęty na challenge'u, bo mnie GTA wkręciło. To się mogę przyznać.
<laughs> Jak jacyś rozwiedzeni rodzice, co się o dziecko kłócą.
Pierwszego dnia te akcje faktycznie jakieś ten. Drugiego dnia na stówę pisałem mu prywatnie, że bez kitu
Albo jak jakieś babki, że się jakiegoś chłopaka pokłóciły.
tam po prostu nie miałem samopoczucie chuj. Tam nie wiem, po prostu mi bardziej ten challenge na głowę, można by powiedzieć, siadł. Ale trzeci dzień to już była kumulacja tego wszystkiego burdelu, który się pokłóciliśmy.
Siema, siema, super.
Więc trzeci dzień to w ogóle nie powinien być brany pod uwagę według mnie. Ale za tamte faktycznie mogę wziąć na klatę, bo nie było tak jak było, czy tam przez te trzy. Bo faktycznie no nie byłem wypoczęty. Ale no stary, no nie. Nie, no tak naprawdę, no wy też nie rozumiem, myślicie, że ja nie chciałem i nie chcę tego challenge'u. No nie, no nie jest tak. Stary, no nie jest tak. Ja czekałem, nie wiem, 5 miesięcy, 4 miesiące na ten challenge, co wszystko porobił i nie wiem. I se przypomniał o mnie. <laughs> To jak ja, nie wiem, wyobrażasz sobie, mordo, wyobrażasz sobie, żebym ja przeczytał, nie wiem, coś na niego, czy na przykład na jego kobietę, czy na kogokolwiek innego, czy nie wiem. Wyobrażasz to sobie, żebym coś takiego przeczytał? No nie, prawda? No ale to ja. Ale to ja, tak? To ja. On niby miał w to No właśnie, ja nie wiem, czy on czasami czegoś nie robi też, da się, tak jak ja, impulsywnie się wkurzył, tak on po prostu jakby impulsywnie coś przeczytał, a nie do końca chciał, może nie wiem. Nie wiem, ja to wiele rozumiem u ludzi. Akcja, u mnie nikt nie chce zrozumieć jednej rzeczy, że chciałem sobie raz zagrać challenge na spokojnie. No jestem
<laughs> Problem polega na tym, że on na spokojnie chciał ten challenge zagrać.
trochę spięty, nie powiem.
Ale widzisz, bo on miałby morduś bo on jest przyzwyczajony, nie wiem, on się widzisz, na przykład on się z Marcinem już zadaje czy coś tak, on już był do takie rzeczy przygotowany, nie wiem, powiedziałbym, no się podzielili pewnymi informacjami na temat takich rzeczy, wiesz, inaczej funkcjonują takie rzeczy niż przychodzi sobie dziadek do internetu, gra w gierki w kur... i wiesz, możesz go zbejtować na najstarszy jakiś trik, bo on na przykład tego nie zna, wiesz o co chodzi, to jest troszkę już inna rzecz.
Dziadek.
Nie miałem w dupie tego challenge'u. Gdybym miał w dupie ten challenge, to bym po tylu godzinach grania w GTA nie męczył się jeszcze, żeby grać ten challenge. No tutaj się nie zgodzę. Tu się nie zgodzę, bo jednak zobacz, że siedziałem jeszcze 7 godzin następne albo 10 raz i coś próbowałem robić. Drugi raz tak samo. Oczywiście nie na 100% przygotowania tego, to tutaj to wiadomo. No to może, jeżeli tobie o to może chodzi, no to tak, no masz rację, tak? No bo zupełnie inaczej by było, jakbym był wychillowany, wypoczęty, to tamto. No to tak faktycznie to masz rację. Tak. Tu masz rację. No ale no nie mów, że mi nie zależało, bo gdyby mi nie zależało, to bym nie siedział, stary.
Co?
Wiesz, o co mi chodzi? To trudno, no to widzisz, no sam mnie wyzywał, więc no. I tyle, no. Chcieliście skłócić, to skłóciliście, cieszcie się i tyle.
Brąz 4.
Nie wiem, ludzie mówią, że na Kiku jakiś k***a mnie wyzywał od playeru, czy co, nie wiem, nieistotne, no trudno, no zwyzywał mnie, nie chciał grać, nie chce, trudno, nic nie poradzę na to. I tyle. Nie no, to zdjęcie jego na Twitterze widziałem, że wstawił jakiś ten, że na coś tam się zachorował. No. Od wczoraj w internecie jesteś? Od przedwczoraj. No mi się bardzo fajnie z nim levelowało, to już mówiłem, no k***a, podczas levelingu naprawdę, no czułem, że razem gramy, a nie, że gram sam, a później czułem, że gram sam przeciw niemu i czatowi. No, mówiłem Blazowski, że no faktycznie nie byłem wypoczęty po tym GTA, no co mam ci powiedzieć, przecież nie kłamię, mówię ci, no. No trochę zbyt może agresywnie tego Tubsona tam odebrałem, no tak, ale nie wiem, odniosłem to, jakby chciał mi pocisnąć, rozumiesz, o co chodzi?
O.
Zresztą to tak było, bo on taki jest, no.
No jak chciał pocisnąć, kurwa. Widziałem to. Dobrze trafił kół, zrobił życiówkę na Blitzcranku i powiedział Rybson. Trafiłeś huka jak Tubson. Tak chciał mu pocisnąć.
Nie wiem, jakby chciał coś pozytywnego powiedzieć, to by powiedział o jakimś, nie wiem, prograczu, a nie o jakimś ziomie, który mnie trollował, rozumiesz, o co chodzi? Sam kontekst wypowiedzi, nie, jakkolwiek, nie wiem, jakkolwiek powiedzmy kontekst wypowiedzi mógł być pozytywny
<laughs> Patrz jak klika, kurwa.
i jakkolwiek, nie wiem, jakkolwiek powiedzmy kontekst wypowiedzi mógł być pozytywny, tak przytoczył gościa, który mnie trollował w negatywną stronę. No nie wiem, jak mam ci to wytłumaczyć. Znaczy się pogodziłem z Tubsonem to
To jest... O! Ważna rzecz jakaś, uwaga.
w negatywną stronę. No nie wiem, jak mam ci to wytłumaczyć. Znaczy się pogodziłem z Tubsonem, to też jest, wiesz, szerokie pojęcie. No ale no, przychodzi, gadamy sobie na czacie, no zachowuje się w porządku, zmienił się w stosunku do mnie, tak? Ale to nie jest tak, że od razu, wiesz, chodź ruchamy razem, no musicie pewne rzeczy rozumieć też, no, że nie wiem.
O. Chodź dziki razem. <laughs> Napiszę mu tak któregoś dnia.
Się na niego, zbanowałeś go i zablokowałeś, a potem gadasz, że nie on z tobą nie chce grać. Gdzie jest logika w tym? Może czas użyć własnego rozumku, a nie czytać, co piszą ci na czacie XD.
No tak, ale tak jak ci powiedziałem, no faktycznie usunąłem, bo nie chciałem się z nim kłócić, no ja no. No wiesz, jeżeli chodzi o to GTA, to ja nie ukrywam, że faktycznie no nie byłem przygotowany jak trzeba, tak? Stary, ale no to, że ktoś mi zarzuca, że ja nie chciałem czy coś, no to no nie, no stary, to na pewno też nie jest to prawdą.
Luksa.
Jak ostatnio można by powiedzieć, że ja na GTA siedziałem i nie chciałem grać, to teraz niestety on nie chciał. Ale nie, no ale możesz się śmiać, ale już rzeczy się nauczyłem, no nie? Coś tam czuję, że widzę, że jest inaczej, ale dalej jest lipa, ale nie wiem czemu na przykład tam jest tych czterech gości. I teraz mnie obwinia Jinx. Co ja byłem winien, że Jinx się wyjechał na topie, jak ja gram całą linię na bocie? Tego też nie rozumiem. No stary, mi dali klipa, jak chłop mnie wyzywał od wie czego ty. Ty z powodu gierki, to nie wiem, to ty weź coś... A, zresztą nieważne. Pokłóć się z koleżką o gierkę i niech cię nawyzywa od zabójców, kur... przykład. Nie wiem, jaki to ma sens.
To za ult.
Ale whatever.
Co to za ult? W 3 miliony, co już są w ogóle kurwa wzięte.
Chłopie, w każdej grze jesteś karowany.
Cześć Bartek, siema.
Zajmujesz nagminnie od 8 do 10 miejsce w meczyku. Rybson cię mocno karował. Dobrze, że cię wyzywają. Robisz dokładnie tak samo. Grasz w tą grę x lat, a grasz totalny syf. Jak można być tak opornym w
Dzięki za donate.
<laughs> To by było kurwa się, po prostu powiedział dzięki. <laughs> O, Rybson napisał. Mammon jak przeprosi za swoje zachowanie, olewanie challenge'u na rzecz GTA i obieca, że będziemy grali dziennie chociaż 7-8 godzin, to instaluje konto. O.
Powiedz mi, Artur, faktycznie tak uważasz, jak żeś mnie nawyzywał? Bez kitu, bo to wydaje mi się, że ej, bez kitu, no trochę było słabe.
<laughs> Co ma taki głos nagle?
Bo jakkolwiek faktycznie masz rację.
No i udało ci się mi zrobić na złość. Udało ci się. No sorry, że się nie przykładałem tak, jak powinienem, okej? Ale wydaje mi się, że też przegiąłeś. Posłuchaj, wytłumaczę ci, Artur, o co chodzi. To, że my się pokłócimy w grze no i to nie znaczy, że ja pójdę i powiem, że ty, nie wiem, babką starym torebki zapierdalasz. Rozumiesz, o co mi chodzi? Nie wiem, wsadzałeś palec w dupie ludziom gdzieś na mieście, tak? No wiesz, o co mi
<laughs> Ja pierdolę, co on w ogóle wymyślił.
chodzi. Stary, ja 5 miesięcy czekałem na to, wiesz o tym doskonale. No ale bez przesady, to, że ktoś cię olewa, to nie znaczy, że poszedł kogoś sprzedał, tak? No wiesz, o co mi chodzi, Artur? Weź powiedzieć, że jestem która cię olewa i bym powiedział, no faktycznie, jestem, no wtedy no faktycznie, no nie miałbym co powiedzieć. Wszyscy to wiedzą, no nie wiem, stary. Ty mówisz, że wszyscy wiedzą, że to memy, że to żarty, że się śmieją, a przychodzą i tak piszą.
No dobra, niby tu grają dalej, niby grają.